Co to był za tydzień? Bulwersująca sprawa pani Joanny z Krakowa. Posłanka Siarkowska przetransferowała się z suwerennej Polski do Konfederacji. Zbigniew Ziobro interweniował w sprawie neonazistki Mariki. Andrzej Duda wciąż nie ogłosił terminu wyborów parlamentarnych. Podsumujmy to sobie. Powszechne oburzenie wzbudziła sprawa pani Joanny z Krakowa, która legalnie przerwała ciążę tabletkami wczesnoporonnymi. Kiedy gorzej się poczuła i poprosiła o pomoc lekarki, pojawiła się policja, która zarekwirowała jej telefon, laptopa, brutalnie traktowała, kazała się rozbierać. Przypomnijmy, że na czele formacji polskiej policji stoi człowiek, który wysadził swoją łazienkę za pomocą nielegalnie przywiezionego granatnika. I to pokazuje, w jakim świecie żyjemy. Z jednej strony obywatelka, która legalnie przerywa ciążę, spotyka się z represjami policji, tylko dlatego, że partia, która Polską rządzi, uważa przerywanie ciąży za zbrodnię.
Niech będzie pochwalony.
Z drugiej strony mamy funkcjonariusza władzy, który może czuć się bezpiecznie nawet wtedy, kiedy ewidentnie łamie przepisy i niesie zagrożenie dla życia i zdrowia innych. To się musi zmienić, musimy postawić świat z głowy na nogi i zliberalizować prawo aborcyjne. Anna Siarkowska przed wyborami zmieniła partię polityczną, przeskoczyła z suwerennej Polski do Konfederacji.
Otrzymała zaproszenia także do startu z numeru drugiego na siedleckiej liście wyborczej do Sejmu.
Nie jest to żaden wielki transfer, bo tak naprawdę wszystko zostaje w rodzinie. PiS, Suwerenna Polska, Konfederacja to jest duża prawicowa rodzina i są tam krnąbrni synowie, tacy jak Zbigniew Ziobro czy Sławomir Mentzen, którzy mogą trochę pobłaznować w wyborach, mogą w kampanii zrobić trochę prawicowego karnawału, ale tak naprawdę po przejęciu władzy patriarcha rodu Jarosław Kaczyński usadzi ich przy stole i powie, że y, trzeba dokonać trudnych wyborów, żeby zachować władzę. Y, I tylko od was, y, drodzy wyborcy, zależy, czy y, oni usiądą przy stole i będą rozmawiać o tym, jak zachować władzę, czy trafią tam, gdzie jest ich miejsce, czyli w ławy opozycji. Zbigniew Ziobro ma nową męczennicę, Marikę neonazistkę, członkinię skrajnej organizacji, która domagała się oczyszczenia Polski na przykład z osób L G B T.
Tak jest, mieliśmy okazję czytać akta sądowe.
To pan może się podzielić z widzami, z opinią publiczną?
Panie redaktorze, to odsyłam pana do akt sprawy.
Wraz z trzema oprychami napadła na kobietę w Poznaniu, wyrywała jej torbę, uszkodziła rękę i za to trafiła na trzy lata do więzienia.
Mówię, że nie doszło do tego, co twierdzi sąd Stwierdził sąd, że miało miejsce.
Śmieszne jest to, że nie trafiłaby tam, gdyby nie to, że Zbigniew Ziobro sam był za zaostrzeniem prawa za chuligańskie rozboje i podniesieniem kary do trzech lat bez możliwości zawieszenia wyroku.
Tak, pani Marika została w tej sprawie przez wymiar sprawiedliwości pokrzywdzona.
Dzisiaj sytuacja w suwerennej Polsce musi być naprawdę beznadziejna, jeżeli Zbigniew Ziobro szuka w więzieniach oprychów do tego, żeby roznosili dla niego ulotki wyborcze. Andrzej Duda wciąż nie ogłosił terminu wyborów parlamentarnych. Ewidentnie boi się tego, zwleka. No i jest tak, jakby bał się wizyty u dentysty. No ale ludzie naprawdę chcą się pozbyć tej władzy, bolą ich zęby od tej władzy. No i z wyborami jest tak jak z wizytą u dentysty. Im szybciej, tym lepiej. Panie Duda, ogłaszaj pan termin wyborów. Co to był za tydzień? Zobaczymy, co przyniesie kolejny.